Cześć, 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 siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyklop, a to jest kolejny odcinek z Tekken pięć, The Evil Within. Eee, skończyliśmy sobie tutaj ostatni odcinek. Ja sobie otwieram energetyczka. Oczywiście e, dzisiaj B-Power. Ach, duży, klasyczny B-Power. No, także lecimy sobie. Stamtąd przyszliśmy, więc idziemy tutaj, tak? Oj. Gierka lekko przylagowała. Dobra, powinno być lepiej. To rozwalamy sobie. Kurwa. Beczki. Okej, pojawiają się przeciwnicy. Napierdzielamy ich. Rzucony. Ała. Ała. Dobra. Ten zabity. Teraz walimy tego. Dobra, ten też zabity. Dalej nie mam pojęcia. O, trochę życia. Nie mam pojęcia jak... O, zmieniłem się w Devil Jina. Nie, stamtąd przyszliśmy, czyli idziemy tam. Tam. Dalej nie wiem jak, jak się zmienić w Devil Jina. Dobra. Może to, może to, może to, może tak. Nie. Ewidentnie nie, dobra. Lecimy sobie dalej, to sobie rozwalamy. To też chyba mogę rozwalić, prawda? A czy chcemy tam schodzić? Chcemy. Bum, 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 bum. Oj. Ała.
Ała. Bum, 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 bum. Jep, jep, jep. Jep, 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 jep. Wyjaśniamy frajerów. Wszyscy? Nie, jeszcze jeden ziomuś. Ale on chyba już poddał się. Mamy access point. Oj. Ale ja bym chciał jeszcze to rozwalić, bo tu właśnie dostaliśmy trochę życia. Ja. Sorry. Idziemy tu dalej. A, rozwalamy sobie to. Ki- Oj. Nowy przeciwnik. Jakiejś baby. Ała, ty. Ała. Dobra, rzucona. Tu mamy jakieś przejście. Dobra, wszyscy? Chyba wszyscy. Całkiem mało życia. Ale dobra, idziemy tu. I co nas tu czeka? Nie wiadomo. Aha, dalsza część po prostu. Okej. Oj, w to chciałem przywalić. Tu mamy jakieś czerwone drzwi. Access denied. To sobie rozwalamy. Aha. Z czerwonymi drzwiami jeszcze nie mieliśmy do czynienia. Także zobaczymy, o co tu chodzi z nimi. Dobra. To już nikogo więcej nie ma. Absolutnie. Więc lecimy sobie dalej. Oj, to wygląda na miejsce, w którym będą przeciwnicy. Yeah. Aha, już? Yep. Yep. Ała. Dobra, rzucamy nim. On nie żyje. Ała. Dobra.
Z, ich, z jego twarzą ewidentnie coś jest nie tak. Ała! Dobra, dostaliśmy trochę życia. Dobra, wyjaśniony. E, tu otwieramy sobie access point. O, tym się skacze. Tu sobie wskakujemy, to sobie rozwalamy. O, i mamy kolejne życie. Nie wiem, czy tam doskoczymy. Doskoczymy, pewnie, że tak. Tu zresztą też. Dobra. I tu chyba przechodzimy dalej, prawda? Chyba tak. Więc sobie lecimy. Ok, to rozwalamy. O, i tu mamy coś. Aha. Po rozwaleniu tego pojawiają się przeciwnicy i gra zaczyna lagować. Dobra. Dobra, okej, nowi przeciwnicy się pojawiają. Oj, nowy Jack jakiś. Ała. I to chyba to, co rozwaliliśmy, to do tych czerwonych drzwi pewnie, co? O, jego twarz się naprawiła. Jeb Jackiem rzucam. Oj, nie trafiłem. Ty, w chuj ich tu jest. I to z cztery jacki. Jedna ta typiarka. Ała. Dobra, rzucam ziomkiem. Ją dobijam. Dobra. Wszyscy? Chyba wszyscy. Tak, bo drzwi się otworzyły mi się drzwi. Kurwa. Okej. To rozwalone. To rozwalone. Nic więcej nie ma. Lecimy dalej. Wracamy się do tych czerwonych drzwi chyba, co? Czyli tam. No. Na to wygląda. Okej, i oni tutaj robią mi powitanie.
Dobra. Ła. No nie! Spierdalać ode mnie, śmiecie. Ła. Ale mnie odrzucił śmieć. Dobra, złapany. To nie jest takie kurwa proste, jak się może wydawać, ty. Dobra. Co, możemy iść tutaj? Chyba możemy. To jeszcze sobie rozwalimy. Tu mamy, o, życie, zajebiście. Aha. Ła, tak jak myślałem, że to będzie jakiś boss. No ty śmieciu jebany. Ała. Ty. No o! Ty, on mnie rozwali. Właśnie to zrobił. Kurwa, ty, to było... To było mocne. Ale dobra, mamy pierwszego bossa. Dajmy retry. Nie wiem, czy prosto do tego bossa będziemy zaczynać tam. Ała. Dobra, coś tam go stuknęliśmy. Ła. On nas też stuknął, kurwa. Ty, no jak ja mam się z nim napierdalać? Ła. Ty, to jest jakaś patologia. Halo. Kurwa. Game over, ty. Tak być nie może przecież. Panie kapitanie, kurwa. O. Teraz nam idzie w miarę... Oła, dobrze. No i wykakałem. Ała. Kurwa. No, ja jebie.
Co?
Miałeś święto
Jakie? Aha, kurwa, zapomniałem. Nawet nie jest kurwa śmieszne, ty. Znowu mnie rozjebał. Ale dobra, już mu więcej zadaliśmy niż mniej, kurwa, ty. Teraz będziemy osiem tysięcy razy próbować pokonać bossa pewnie, co? No i czemu on spierdala przede mną? Nie mogę go chwycić, ty. Ła. No, chuju. Ła. No, poważnie? Kurwo! Ła. Ty, ile... Czemu ja mam tak mało życia już? Przecież on mnie, kurwa, nie trafił niczym ani razu. No właśnie, tym mnie, kurwa, trafił i mnie zajebał. Ale już, kurwa, połowę życia mu zbiliśmy. Ty, kurwa, czuję się, jakbym Dark Soulsy grał jakieś. A to jest Tekken, kurwa, do chuja. Ła, ła. Ła. O ty, śmieciu. Czemu on ma, kurwa, armor na ciosach? Ale patrzcie, już nam, kurwa, prawie wyszło. Już wyczaiłem, co muszę robić z nim. Oj. Ła, ła, ła. Ała. Ała. Ty, pokonałem go. Yes, let's go, kurwa.
Dobra, stage jeden skończony. Rank D dostaliśmy. No cóż. Mm, przeszliśmy pierwszy kurwa stage. Ile jest stage'y? Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Jin rozejrzał się naokoło po walce. Mm, nad sobą zobaczył logo G Corporation. E, czy G, G Corporation było e, stało za atakiem na laboratorium Zaibatsu? E, Jin pomyślał, że Tekken Army e, zostali wyeliminowani, ale e, ci przeciwnicy, z którymi walczył, walczył był, byli tacy jak oni. Jin znalazł podziemne przejście, nie wiem, o co chodzi, e, i coś tam, coś tam od środka. Na końcu mm, korytarza Jin zobaczył, był świadkiem szaleństwa. Nieudany eksperyment, który nigdy, nieudany eksperyment, który nigdy nie był na tyle człowiekiem. Jin wyczuł coś pod ziemią, coś, co znał bardzo dobrze. Nie wiem, czemu są źle litery i przez to mi się myli, ale dobra. My mieliśmy zapis, pokonaliśmy bossa, więc w tym odcinku to by było na tyle. Eee, wrócimy sobie wtorek do Tekkena pięć Devil Within. Jak na razie to by było na tyle. To byłem ja, czyli Cyklop, to był Jin Kazama, Devil Within. Wiadomo, łapka, komentarz, subskrypcja. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku i na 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 nie.